Od dawna znasz się z Deneverem? Od jakichś dziewięciu lat. A dlaczego on tak z tymi kobietami? Szczerze, to nie wiem. Jak kiedyś zapytałem, to odpowiedział, że to sprawia mu przyjemność. Jezu, on powinien się leczyć. Zdecydowanie. I nawet chyba się leczy tabletkami. A myślałeś o szkole? Nikt nic nie wspominał o szkole. No właśnie, a wiesz, jesteśmy młodzi, niektórzy z nas nawet niepełnoletni. Powinniśmy się szkolić, uczyć i w ogóle. Ale przeszkadza ci ten brak szkoły? Jakby... Wiem, ale teraz są ważniejsze sprawy. Może jak wszystko się skończy, to zapiszemy się gdzieś. Zobaczymy, jak będzie. Na razie o tym nie myśl. Zrób tam dla mnie miejsce. Na razie jest spokój, a mam nadzieję, że wrócicie szybko. Tak, tak, yy, też jest spokojny. Nie martw się, nie okłamałabym cię, przecież wiesz. Tak, ale... Czekaj, zaraz po... Hej! Um. Tak, wszystko okej. Wiesz co, oddzwonię. Tak, naprawdę jest wszystko dobrze. Um, pa. No, co to miało być? Za lekko? Nie klep mnie, debilu. Musiałem. Nic nie musiałeś, mogłeś się powstrzymać. No słuchaj, jak się ładnie wypinasz, to trzeba wykorzystać. Psychol. Twój. Chciałbyś. Bardzo. Musisz sobie zasłużyć. Dobrze, to co mam zrobić? Wszystko bym ci zaufała. Okej, to idziemy na spacer. Idziemy? To jest rozkaz? Tak, chodź. To mnie zmuś. Denever! Miałem cię zmusić, więc idziemy. Dobrze, wygrałeś. Tak, więc dzisiaj jestem twój. Nie ukrywam, nareszcie. <laughs> Kurwa, co się oddalam, to ty się przybliżasz. No i to coś złego? Nie, po prostu chcę się wylać. Ojejku, jakbym nie widział twojego. Dawno nie widziałeś, a mogło się coś zmienić. No właśnie, dawno nie widziałem. A przepraszam bardzo, Iza nie miała siedzieć w domu? Pewnie poszła na spacer, Hunter. Może wyjść przecież. No dobra, ale tak bez kaptura? Bez żadnej obsady coś? Co ty pierdolisz? To weź idź, to sprawdź. Kurwa, długo jeszcze? <laughs> To ty lej, a ja idę do niej. Zaraz wracam. Pozdrowienia od Hansa. A, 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 ała, moje oczy, ała. Ała, jak one szczypią. <laughs> Zostaw mnie, ała. Co jest? Ty kurwa gnoju. Iza, Iza, nic ci nie jest? Wstawaj. O kurwa. Duszony śmieć. O kurwa. Iza, czy ty widzisz? Nie, bardzo szczypią mnie oczy. Nic nie widzę. Ja pierdolę. Dobra, chodź. Zabieramy się stąd. To w końcu cię kocha, czy nie? Bo ja już was nie rozumiem. Tak, tylko wiesz, ma te swoje humorki. <clears throat> A ty kochasz ją? Pytam z ciekawości. No, chyba... Chyba tak. Tak myślę. Mamy problem. O kurwa. O Boże, co ty masz z oczami? Kładź ją tu szybko! Przymyję ci teraz oczy, może trochę boleć. Ja wiem. Ja wiem, że to boli. Cholera. Mam nadzieję, że nie stracisz wzroku. Ała.
Dobra, a teraz chcę wyjaśnień, gdzie, co, jak? Wiesz co, Iza, sami chcielibyśmy wiedzieć. Szliśmy sobie my na spacer, nagle zauważyłem Izę. Bez kaptura, bez obstawy. Jakiś typ ją zaatakował, coś chyba, nie wiem, wylał na nią i nagle upadła. No a potem podszedł Billy, no i krew w oczach. Życie ci niemiłe? Ile razy mamy ci tłumaczyć, że masz chodzić z obstawą albo kurwa z kapturem? Bo jesteś rozpoznawalna? Zamknij się, miałam dość tego, że wszyscy wokół mnie latają. Chyba mam prawo czasami pobyć sama. Nie wiedziałam, że to się tak skończy. Jeszcze ten typ bezczelnie powiedział pozdrowienie od Hansa. Skurwysyn zapłaci za to. Nie chcę cię martwić, ale możli- prawdopodobnie możliwe, że oblał cię jakimś kwasem i twoje oczy zareagowały, czyli coś mogłoby być na oczy. W każdym razie, no mów, szczerze, Sara. Nie wiem, czy nie stracisz wzroku. Oczywiście spróbuję cię wyleczyć, ale szanse są małe, że nie, no, że nie będzie jakichś skutków ubocznych. Świetnie! Jak nie depresja, to kwas. Przynajmniej kurwa pielęgniarkę mamy na sali. No, nie ukrywam, udało ci się to ciasto. Wiadomo. Czyli ci smakuje. No raczej, chyba jesteś serio dobrym kucharzem. No... Nie, jestem po prostu tajny składnik. Jaki? Y, no chyba nie powiesz mi, że twoja... Może. O Boże, le! The never idioto! Uff. Żartowałem, Boże. Dobry ze mnie kucharz po prostu. Ta, teraz to ci nie wierzę. To nie wiesz. Idiota, jak ty mnie wkurwiasz. Ale... No, trzeba ci przyznać, że masz ten urok. Lata pracy, kochanie, i widzisz. Lubisz chamów, czy wolisz takich, wiesz, łagodniejszych? Zależy. Jeśli masz dystans do siebie, mnie, wszystkiego, lubisz czarny humor i sam używasz tekstów typu czarny humor, no, od czasu do czasu jesteś chamski, um, to tak. Nie wiem, czy wiesz, ale właśnie opisałaś mnie mniej więcej. Czyli się wpasowałem. Mhm. Joj.
Aczkolwiek nie wiem, czy ci ufać. To prawda, co mówią o tobie? Z tymi kobietami? Jack ci powiedział? No, tak. To była prawda. Ale zmieniłem się, naprawdę. Nie, nie mam zamiaru na nowo tego tworzyć. Dla ciebie, w sumie. O, dla mnie? No, nie ukrywam, że mi się spodobałeś. Jesteś dosyć interesującą dziewczyną. No i masz niektóre cechy po Jacku, mimo że nie jesteś jego biologiczną córką. To fajnie. Um, <clears throat> ten... Um, śliczna jesteś. Ech, kurwa. Komuś chyba się nie udało. Lekko niezręczna sytuacja. Ech. Chciałem być uroczy, ale chyba mi to nie wyszło. Jakbyś się mocniej postarał, to by ci wyszło. Jesteś uroczy, ale w niektórych tylko momentach. Jak na przykład nosisz ten kaptur, to jesteś chujowy. Aha. Ech. Dobra, to może teraz pójdziemy gdzieś jeszcze. Denever, ale ja z tym kapturem mówiłam serio. Możesz mi się pokazać bez kaptura? Um. Kiedy indziej. Chodź, pójdziemy na przykład do ogrodu albo gdzieś na miasto. Świetnie. Dobrze, idę.